W tym miejscu może być Twoja reklama wideo. Skontaktuj się z nami.
Wanda i Banda oraz grupa MEJK to główne gwiazdy festynu rodzinnego, który odbędzie się w Smykowie w czwartek 15 sierpnia, czyli w pierwszy dzień długiego sierpniowego weekendu.
Mamy zespół Bandę Wandę, mamy zespół Disco Polo MEJK. Będą koła gospodyń wiejskich, które zawsze nas tutaj wspierają. Będzie sympatycznie dobra muzyka. Oczywiście będą nasze perełki typu królewiaczki, Smykowia, dzieci z poszczególnych też szkół, z przedszkola. Koła łowieckie też będą, czyli będzie na pewno coś z dziczyzny. Także serdecznie zapraszam.
Brzuszki napełnimy w Smykowie.
Tak. I myślę, że będzie wesoło i przyjemnie. Także serdecznie Państwa i Pana redaktora zapraszam.
Rozpoczęcie festynu przewidziano na godzinę 16:30, a chwilę później sceną zawładną dzieci z przedszkola w Smykowie oraz młodzież z podstawówek w Królewcu i Miedzierzy. Po nich koncerty dadzą uwielbiane w regionie grupy folklorystyczne Królewiaczki oraz Smykowia. O 19:00 na scenie wystąpi zespół coverowy B&B, a potem wejdą na nie gwiazdy, których nikomu nie trzeba przedstawiać. O 20:00 rozpocznie się występ zespołu Wanda i Banda, a o 21:30 publiczność rozgrzeje disco polowy MEJK. Festyn zakończy dyskoteka pod gwiazdami prowadzona przez DJ-a. Cały czas na placu pomiędzy Urzędem Gminy a przedszkolem samorządowym funkcjonować będzie strefa cateringowa. Zjeżdżalnie i dmuchańce dla najmłodszych. Rozstawione zostaną tam także stoiska profilaktyczne różnych jednostek.